dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Blog dokument na niedzielę. Proszę Państwa, wyniosłem się, że tak powiem, z Facebooka, albo Facebook mnie wyniósł gdzie indziej. W związku z tym, że tu, na tym całym YouTubie jest jeszcze chyba większa cenzura niż gdziekolwiek indziej, to będę tak mówił trochę inaczej, bo wprost dzisiaj mówić niepodobna. Żyjemy tak naprawdę w zdeprawowanej zgodzie, gdzie odnajdują się tylko ludzie, którzy między sobą w jakiś sposób rezonuje swoim własnym doświadczeniem, w czym tkwimy. Bo uznawać to, co jest w tym kształcie, w którym jesteśmy, że niby mamy jakąś Unię, bezpieczeństwo, że NATO, że rząd tak dba o nas, że wszystko jest tak pięknie i wspaniale, ten obraz jest absolutnie inny. Rząd o nas w ogóle nie dba. Rząd dba sam o siebie i o swoich ludzi, którzy są żołnierzami w tym całym systemie, jak gestapo, które miało nie myśleć, tylko wykonywać rozkazy. Takim gestapo jest na przykład pracownik Z U S albo jakiegoś tam urzędu skarbowego, albo komornik, ewentualnie sędzia, prokurator. Wszystko skłania się do jakiegoś faszyzmu. Jeszcze ta, ta definicja znana już od dawna, która jest charakterystyczna dla rasy, która nie jest ograniczona właśnie co do przestrzeni, ale tylko co do rasy, która wynajduje sobie takich właśnie podobnym ku sobie, nazywając ich szabesgojami, którzy będą służyć temu systemowi i będą wierzyć w te wszystkie bzdury o wolności, o czymś, co idzie ku lepszemu, o tym, żeby w ogóle nie myśleć i nie analizować tego, co było kiedyś w historii prawdziwe, żeby przyjmować tak zwaną politykę historyczną, żeby nawet, nie wiem, stworzyć coś w rodzaju sekty dookoła takiego człowieka jak na przykład Braun, który jako kontrolowana opozycja ma tą swoją koronę, tak, koronę polską, tak, on i korona.
Proszę Państwa, dopóki Gazeta Wyborcza będzie istnieć i wszystkie pochodne tak zwanej afery F O S, gdzie zginął Falsman, bo oczywiście wiele rzeczy nie może wyjść na jaw. Historia, jak to mówił guru tych wszystkich bandytów z okrągłego stołu, cały Bartoszewski, który ku dziwności świata dostał zwolnienie z Oświęcimia, bo mu pewnie dym szkodził z krematoriów, więc musieli go zwolnić, cała reszta musiała odejść, no bo przecież taki Bartoszewski i cała reszta jakby poniosła śmierć, to zgodnie z definicją takiej Engelking Boni, która na, na inauguracji tam pewnych imprezy wyborczej właśnie gazety, gdzie siedział Tusk, oczywiście Michnik i cała, powiedziała, że to jest gazeta żydowska, ale poza tym u Moniki Olejnik powiedziała, że śmierć Polaka to jest taka biologiczna śmierć jak śmierć, jak jest zwykłe bydło. Bralczyk może by się na ten temat wypowiedział, on jest specjalistą teraz od umierania psów czy zdychania psów. Może tutaj by pasowało też to jakoś porównać, bo śmierć Żyda była pewnego rodzaju przeżyciem, tragedią, metafizyką. Tak, proszę Państwa. Struna, która jest ciągle napinana, dotycząca różnych absurdów związanych z pandemiami, z ochroną środowiska, z tymi wszystkimi zielonymi, idiotycznymi przepisami, doprowadzi w końcu do tragedii. Bo po pierwsze, jak to można porównać wszystko do pewnego rodzaju maszynerii. Każdy, kto prowadził firmę, to wie, że to jest pewnego rodzaju taki samochód, który ma wiele kółek. Nie tylko cztery, ale wiele kółek. I żeby w ogóle jechać, to musi to wszystko mieć swoją, swój porządek. Musi być odpowiednia ilość pracowników do ilości reklamy, do ilości pieniędzy, która wpływa, do tego wszystkiego, co się tam wiąże z podatkami. Wszystko to się musi jakoś kręcić, żeby to mogło jechać. Bo wystarczy jedno kółko zatrzymać, chociażby nawet zmienią wam ustawę w Sejmie i nagle nie możecie się dostosować do tego kółka, które pozwoli wam jechać i stajecie w miejscu, musicie wszystko zamknąć. Ja to znam po sobie. Mało tego, w państwie bezprawia, gdzie można uznać umowę notarialną pożyczki bez podpisu strony, na podstawie wydumek i poszukiwania rozwiązania, żeby kogoś rozwalić, no to proszę bardzo.
Stało się to, co się stało, przynajmniej wiem jedno, takie doświadczenie uczy jedno. W państwie bezprawia zakładanie firmy nie ma sensu. A wszyscy ci, którzy dobrze się w tym czują, to albo mają jakąś niszową działalność, że nikomu to nie przeszkadza, bo jeżeli jest to działalność, która na przykład może powodować rozbudowanie idei multikulti, mówię o przewozach osób, Ubery, jakieś tam Bolty i tym podobne, to przecież jest jedno wielkie oszustwo. Ale ludzie będą korzystać, bo tam jest tanio. Znajdzie się niewolnika, który będzie kochał nowe auto, bo, be, bo nigdy go nie będzie na nie stać, ale musi za nie bardzo słono płacić i wręcz spać w aucie, żeby poszukiwać swoich wybawców na zlecenia. Tak. Jeszcze na dodatek ludzie sami podkładają się, zabierając swoją wolność, płacąc kartami, płacąc telefonami, zegarkami. Niedługo będą płacić, yy, proszę Państwa, jakaś mrówka mi tu wyszła, yy, niedługo będą płacić za pomocą siatkówki oka, żeby wszystko było jak trzeba, prawda? Struna naciąga się coraz bardziej. Jeżeli w jakimś instrumencie struna jest napięta zbyt bardzo, to w ogóle się nie da na nim zagrać. I ten świat właśnie już nie gra, ogólnie rzecz biorąc. Nie ma współpracy. Są takie różnice, że to już ciężko cokolwiek znaleźć, żeby można było y, jakoś rezonować, bo ludzie nie potrzebują jakby pójścia w kierunku normalności, żeby postawić coś na właściwych torach, na właściwym fundamencie. Więc ta struna kiedyś pęknie. Może jeszcze w tym roku, może w przyszłym. Bardzo mi szkoda na przykład powodzian, którzy, no, ja się tak zastanawiam, bo ja, zdrowo myślący człowiek, jeżeli taki premier, który zostaje demokratycznie wybrany, mówi, że a, prognozy nie są takie straszne, a wiadomo, że potop jak idzie, to tak jak w Japonii, jak wiedzą, że będzie tsunami, oni wiedzą, że będzie tsunami, to wiedzą, że wszystko należy usunąć jak najdalej, jeżeli ktoś ma taką wiedzę, bo wie, że nie ma na co czekać, bo cała, cały dom pójdzie z falą morską. Tak samo tu, jeżeli było wiadomo, że jest niż jakiś tam, jak to było? Genueński, tak? Genueński niż. Ciekawe. I że tam w Czechach narobił dziadostwa, to czego się mieli spodziewać tutaj ludzie? Przecież ktoś, kto miał rozum, to wszystko wyniósł i wywiózł nawet, wręcz wziął wóz z wyprowadzką. Bo wiadomo, że nie przetrwa jego dom i musi wszystko usunąć. A nie, że nie ma już czasu i wszystko jest zniszczone, meble, nie meble, sprzęty, R T V, różnego rodzaju, nie wiem, kosztowności, precjoza być może.
I oczywiście mamy być w uśmiechniętej Polsce, nie poszukiwać winnych, bo teraz musimy być wszyscy solidarni. I nagle się okazuje, że jedne zrzutki są legalne, drugie są nielegalne, a jednej zrzutki nielegalnej nie mogą zlikwidować owsiakowej, gdzie resort robi sobie pralnię pieniędzy. Ale co to kogo obchodzi, prawda? Mamy być na zasadzie rób ta co chce ta, nie analizować, nie daj Boże, pewnych rzeczy i zjawisk, które nas dotykają codziennie właściwie. Przekaz jest tak zrobiony, że się płakać chce. No ale cóż, mnie to w ogóle lepiej nie słuchać, bo w końcu ja jestem jakimś dywersantem być może o, o skazanym na ostracyzm społeczny ze względu na to, że skoro taki guru i świętość jak Michnik napisał o mnie, że jestem ruskim agentem, a wcześniej wjechały do mnie, nie wiem, polskojęzyczne muszę nazwać to służby, ponieważ jako absolwent A G H, magister inżynier yy, po technologii chemicznej, ze swoimi prywatnymi sukcesami, którymi dzielę się tylko z ludźmi, którzy są tym zainteresowani, bo nie ma sensu mówić o tym szerzej, bo to niedobra jest i byłoby to być może zagrożeniem dla tych, którzy muszą czerpać z korzyści z systemu. No to cóż, nie wolno mnie słuchać, nie wolno analizować. Ja to robię dla siebie, po prostu dla siebie. Żeby nie było, że nie było głosu, który mówił o pewnych sprawach związanych z tym naszym systemem, gdzie nie wiadomo, do kogo się zwrócić w sprawie różnego rodzaju przestępstw, niegodziwości, bandytyzmu wręcz sądowniczego. Oni mają swoje organizacje, Justitia. Tak. I co, kto w tej organizacji siedzi? Cieszący się ludzie, że pan Bodnar teraz zaprowadza porządek. Bo wracamy do czego? Do Żydokomuny? Gdzie można było człowieka skazać na niebyt? Albo może niedługo będą nas rozstrzeliwać za to, że jesteśmy Polakami. Bo uważam, że każdy kraj po to ma swoją przestrzeń, powierzchnię, surowce, żeby mógł z tego korzystać i żeby tutaj rodacy mogli z tego czerpać coś, co się nazywa dobrem narodowym i żyć godnie. A nie, żeby